Dzień dobry, witam wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Skyrim. Tym razem mamy się spotkać ze Skiorem nocą, więc w takim razie od razu sobie może prześpimy te 9 godzin. I obiecał wprowadzić nas w tajniki kręgu towarzyszy, czyli jakby tych najściślejszych wyznawców. <laughs>
Jeśli będziesz trzymać go blisko, zdołasz lepiej go kontrolować.
No świetnie.
Ale trudno będzie zadać zrównoważony cios.
A wy co, nie śpicie w ogóle? To sobie zapiszę, bo pamiętam, że raz mi się gra zbugowała w tym miejscu i nie
Chyba wszystko sprowadza się do pracy nóg.
Dokładnie.
mogłem nic zrobić, więc musiałem wczytać wcześniejszy save.
Kiedy wokół górnej części twojego ciała wiruje duży ciężar, dolna część ciała musi go równoważyć.
To jest jedyny błąd chyba, jaki pamiętam, taki poważniejszy z tej produkcji. Aż to ładnie wszystko wygląda, no genialnie.
Inaczej się wywróci.
Naprawdę design jest przepiękny. Dobra, ale my idziemy za Skiorem.
Możemy zaczynać?
Jasne, dawaj, co, dawaj co masz. Możemy przejść do następnego testu.
To nie jest próba. To dar. Wejdź, śmiało.
Wreszcie ktoś docenił moje niesamowite zdolności. Retoryki przekonywania wrogów, by oddali mi to, co chcą. Czyli powszechnie znana zasada: najpierw strzelaj, potem pytaj.
Cieszę się, że tu jesteś. Dawno nie było wśród nas kogoś z takim sercem jak twoje.
No, dziękuję, dziękuję.
Ta żałosna ceremonia nie przystaje do takich wojowników jak my.
I mamy Burka. To jest ta kobieta.
Dostąpisz więcej honoru niż przynieść mogą rozmowy i ucztowanie. Liczyłem, że rozpoznasz Aelę, pomimo zmienionej formy.
No, faktycznie, wypisz wymaluj tak samo jak poprzednio.
Zgodziła się zostać twoim przodkiem.
Niewiele się zmieniłaś.
Robimy to w tajemnicy, gdyż Kodlak jest zbyt zajęty próbą odrzucenia wspaniałego daru, jaki otrzymaliśmy.
Ufarbowałaś włosy, kochana?
On sądzi, że jesteśmy przeklęci, ale w istocie jest to błogosławieństwo. Czy coś, co zapewnia taką sprawność, może być przekleństwem? Więc bierzemy sprawy w swoje ręce.
Jeżeli stwierdzają, że brak lustra jest bezcenny, to tak.
Żeby aspirować do miana towarzysza, musisz wraz z nami przyjąć krew wilka. Czy chcesz, by twoja dusza połączyła się ze światem zwierząt?
Czy ja chcę być wilkołakiem? Hell yeah! Oczywiście, możemy zaczynać.
W porządku.
Zwłaszcza, że jestem fanem wilkołaków. Wampiry sucks! Wilkołaki rules! <laughs> Nie, żeby nie było żadnych flame'ów tutaj. Ale to taki żarcik. Dobra, uszczypnie... Odciąłeś jej <laughs> Coś ty chlapnąłeś tą krwią. <laughs> Ty, bo ona się wykrwawi zaraz. Świetnie. Napijemy się troszkę tego. No a ja sobie gulgnę trochę coli. Albo jeszcze momento. Tak jest. No i mamy... Jesteśmy wreszcie wilkołakiem. <laughs> Możemy biegać na czterech łapach, aportować. Znajdziemy własną budę i zapewnimy sobie wieczne i dozgonne życie jako stróżując. Ła, widzę cel. <laughs> Dobra, on mnie to po prostu rozjedzie, więc ja raczej nie będę z nim walczył. Sobie pobiegamy trochę w tej formie. Chcą mnie ustrzelić? Jezu, zły pomysł chyba był. Myślę, że moglibyśmy... O właśnie. Jakoś stąd wyskoczyć. Udać się na polowanie. Cokolwiek. Fuck. Dobra, całe szczęście, prawie mnie zabili. Ładna buława. To jest chyba elficka albo szklana buława.
Śpisz?
Dobre.
Zaczynałam już myśleć, że nigdy nie wrócisz.
<clears throat> Jak mogę spać, mam takie widoki. No może nie tak.
Twoja przemiana nie była łatwa, ale nadal żyjesz, więc gratuluję. Zaplanowaliśmy nawet dla ciebie małą uroczystość. Niedaleko, na skale Wisielców, obozuje grupa łowców wilkołaków. Srebrna Ręka. Chyba już ich znasz.
Jasno, że znam.
Zarżniemy ich wszystkich. Co do jednego.
Wow.
Prowadź. Skior już poszedł na zwiady.
No okej. Co znaczy? Istnieje lekarstwo, dokąd idziemy? Pomóż mi trenować strzelectwo? Nie. Dokąd idziemy? Istnieje klucz. Co to znaczy być wilkołakiem? Teraz jestem wilkołakiem.
Jest w tobie krew wilka, ale żeby ponownie skorzystać z jej mocy, musisz nabrać sił. I uważaj, gdzie to robisz. Są w tej krainie tchórze, którzy nie mogą znieść widoku prawdziwej chwały.
Co się właściwie stało?
Narodziłaś się dla watachy, siostro. Prawie ci zazdroszczę. Pierwszy raz jest zawsze najbardziej ekscytujący. Nawet Farkas nie przysporzył nam podczas pierwszej przemiany tylu problemów, co ty.
Świetnie. Dobra.
Mhm.
W takim razie idziemy od razu pomordować ich, tylko ja bym chciał sobie założyć cały swój sprzęt. Czyli co ja miałem? Przede wszystkim strój i tak. But odporności na porażenie miałem na pewno. Miałem maskę Morkeja. Miałem otwieranie zamków, łuki zadają. Nie, tego nie miałem. Miałem szatę arcymaga na bank. Ta morska szata nie. Złoty pierścień zwiększa zdrowie o 20 punktów. Chyba to też miałem. I jeszcze miałem amulet tego kolesia. Savosa. Właśnie, chyba to wszystko było. Cudownie. Wyglądam tak, jak powinienem? Tak jest. Co prawda futerko lubię, ale nie jest to nic, za czym bym specjalnie tęsknił. Dla mnie wilkołak jest troszkę bezużyteczny, jeśli chodzi o jego możliwości bojowe. No chyba że gramy faktycznie stricte wojownikiem z dużą ilością zdrowia i kondycji, mamy dobre krytyki. Wtedy może jest to przydatne. Ja zawsze grałem jakąś postacią lekko zbrojną. To nie było to nic bardzo ciekawego. Widzę kolesia. Potraktujemy go piorunem.
Pięknie. Kamehameha! Od razu. <laughs> Pięknie to było. Właśnie. Jeszcze ktoś? Dobra, w takim razie tutaj chyba już wszyscy wykoszeni. Czy tam na górze jest jeszcze jakiś kolej, bo mam czerwoną kropkę w ukryciu. Oczywiście, że jestem w ukryciu, kto by śmiał mnie teraz atakować. Chciałem pozbierać fanty z jego ciała. Tam dwóch zabiliśmy w sumie. No i tak, kurde, nie pamiętam dokładnie, gdzie on spadł teraz. Po prostu oberwał, to poleciał daleko i nie wiem, gdzie jest. Czy wszedł do budynku? Najprawdopodobniej. Dobra. Wow! Jezus, nie strasz mnie tak, kobieto, bo dostaniesz z pioruna. W takim razie wejdziemy sobie do środka tej twierdzy. I jak powiedziała nasza urocza Adea, zrobimy rzeźnię. Jako mag, nie jako wilkołak. Ale widać, że bardzo lubią naszych braci i postawili sobie nowe ozdoby przed wejściem. To nie będziemy mieć na nich litości. Gdzie jest ten koleś, którego trafił? O, tu jesteś. Srebrny miecz, pióra, złoto na pewno. Weźmiemy sobie, nie widzę żadnej skrzyni. Też w okolicy. Więc idziemy od razu mordować, plądrować i gwałcić. Może bez gwałtów, ale na pewno mordować. Pamiętam, że jak tu byłem jako łucznik, miałem problemy, bo oni są dość silni. Pewnie jako mag będę już potężniejszy. Znaczy w ogóle łucznik jest świetną postacią, dopóki nikt do was nie dojdzie.
Spójrz, ci tchórze musieli się zabarykadować po ataku Skiora.
Później już troszkę gorzej jest.
Niemal czuć ich strach.
Mag natomiast jest bardziej uniwersalny. Świetnie. Tutaj teraz będziemy się oczywiście skradać, bo nabijamy sobie skradanie. Tak ktoś jest może? Halo, wasz pogromca przyszedł. Headshot! I drugi. Pięknie, od razu dwa trupy na miejscu. Nawet Ismir ci nie pomoże. Bierzemy. Miksturę uzdrawiania. Cudownie. Gdzie tu jeszcze jest coś ciekawego? Na półkach. Nie. Momento. Nie, bułeczka. Ciasteczko, bułeczka, nie interesuje mnie to, ale weźmiemy, zobaczmy, co oni mieli przy sobie. Bierzemy oczywiście złoto, tam srebrne miecze sobie odpuścimy. Nie są zbyt przydatne. Drzwi zaryglowane z drugiej strony. Trudno. Może tutaj będzie odryglowane. O właśnie, świetnie. Teraz pytanie, w którą stronę się powinien udać, bo jest jeszcze... O, skrzynka, świetnie, nie zauważyłem jej. Krasnoludzki łuk. Bierzemy, sprzedamy go. Wytrychy bardzo mi się przydadzą. Tu gdzieś jeszcze powinien być ten drugi koleś. Wow.
Jest tam trup, prawda? Tak sądziłam. Sądząc po zapachu, to nikt znajomy. Niektórzy nie potrafią odciąć się od zwierzęcia. Dziczeją. Na miejscu tego biedaka mógł być ktokolwiek inny. Powinniśmy iść dalej.
No dobra, pomścimy cię, bracie. Szarpane spodnie, nie chcę. Czy wy macie coś nie tak ze sobą? Idź mi
Uważaj na siebie, siostro.
stąd, bo blokujesz drzwi. A tu jest zblokowany. Pewnie tędy wrócimy, znając mechanikę tej gry. Zrobimy save'a. Jeszcze patrzę, to cały czas staram się patrzeć pod nogi na jakieś ewentualne pułapki.
Nic dziwnego.
O, no i dostał w papę. <laughs> Szczur mnie zaatakował. W ogóle skąd te szczury? Dlaczego atakują mnie, a nie na przykład tubylców pod postacią srebrnej ręki. I tutaj mamy... Może staniemy w ten sposób. Na pewno ciebie za... O, to było dziwne. <laughs> Pięknie. Już po tobie. I dziękuję bardzo. Bardzo bym cię prosił, żebyś to nie weszła. O, pięknie, przynajmniej jest w miarę mądra i idzie po moich śladach. Coś zebrałem z ziemi. Nie chciałem tego robić. Tam jeszcze ktoś siedzi. Srebrna ręka to głównie wojownicy. Dlatego nie powinniśmy mieć z nimi jakichś wielkich problemów. Są znani jako pogromcy właśnie wszystkiego, co nieludzkie. Czyli wilkoła... Znowu coś wziąłem. Czyli wilkołaków, wampirów, a także każdej innej maszkary, która się podwinie pod miecz. Kolejny wilkołak zarąbany.
Im już nie pomożemy. Nawet nie chcę myśleć, co ci kretyni im zrobili, zanim ich zamordowali.
No to w takim razie może pomożemy im przejść na tamten świat, co? A, tam jesteś. No i pięknie. Oraz moja moc nie jest w stanie zrównać wszystko z powierzchni ziemi. Kolejny wilkołak zabity. Tutaj też nic się nie dzieje. Dobra, idziemy dalej. Przeszukamy sobie to ciało, weźmiemy też tą miksturkę, która leży na stole. Żelazna strzała, to weźmiemy. Mikstura. I w zasadzie to wszystko. Co tu było ciekawego? I jeszcze tu była też łuczniczka. Świetnie. Łuk myśliwski, nie srebrny miecz, nie strzały weźmiemy, bo one nic nie ważą na tym poziomie. A się przydają. Zresztą widzieliście, tego Morkeja przecież załatwiłem głównie z łuku. Jak pamiętacie, jeszcze walkę parę odcinków temu. Kończąc gildię magów. Dlatego uważam, że jest ona bardzo przydatna. Nawet dla maga. Już po tobie?
To się źle dla ciebie skończy, wierz mi, siostro.
Powinno być nie.
Następna. No, dawać. Wyłazić tutaj. Pięknie. Dlaczego o, nie trafiłem go, dziwne. Dobra. No, rozwalim się w takim razie od razu. No! Dawaj go wreszcie. Ależ ja mam zeza na walce z nim. Dobra, teraz już nie uciekniesz. Łuk myśliwski, strzały, bierzemy miksturkę. I te dwie sztuki złota. Biedny koleś byłeś. Z kimś tam walczysz? Adea? Czy mi się wydaje? Wydaje mi się. W takim razie zaraz zobaczymy, co on miał przy sobie. Też pewnie nic ciekawego. Żelazna strzała, stek, sztabkę weźmiemy. I trochę złota. Tu jestem zaskoczony, miał nawet coś ciekawego. Świetnie. Tutaj też jakieś grzyby wam rosną. To jeszcze było... O właśnie, były dwa trupy, które chciałem przeszukać. Złoto, świetnie. Oni chyba też polują na wiedźmokruki. Są takie dość potężne istoty, przypominające troszkę człowieka, znaczy wiedźmy. One są znane jako wiedźmy. I co to było? Skóra śnieżnego niedźwiedzia bierzemy. To jest może ciekawego jeszcze? Widzę skrzynię, widzę dwie skrzynie, cudownie. Zrobimy save, jak była jakaś pułapka. Choć pułapki nie widzę. Pułapki często są zaznaczone w sposób, to jest jakiś sznurek prowadzony i w momencie, gdy otworzymy, to wtedy aktywuje się mistrz. Tak? Świetnie, dobra, znowu będę zużywał mnóstwo wytrychów. Będzie przeszukać dokładnie miejsce, w którym to będzie chrzęścić. Kiepsko wygląda. O! Dobra. Przynajmniej już jest progres. No masz. Nawet nie zdążę cofnąć tego wytrychu. On tak szybko się łamie na mistrzowskim. Kurwa, no. Nie doprowadziłem go do końca. Jezus Maria. O matko! Jedyna, proszę cię! <laughs> Dobra, pecha mam, autentycznie mam pecha. Jak to nie będzie warte tego, to wczytam grę. Nie no, jasne. Dotknięcie i złamanie wytrycha. Tam musi być coś zajebistego. Po prostu musi być tu coś zajebistego.
No powiedzmy, że się zwróciło. Koszt tych wytrychów został pokryty. Dużo zarobimy na tych przedmiotach. Świetnie. Teraz gdzie tu było trzeba iść? Chyba na górę. Na górę była jakaś droga. I właśnie. O, tam jest droga, świetnie. Coś leży? Nie. Jakaś poświata niebieska. Jeszcze raz sobie zrobię save'a. Ciekawe, gdzie jest Skior, skoro się tak wyrwał do przodu. Bo jakoś nie widzę, żeby oni... Możesz mnie nie popychać, idiotko? Jedna.
Poddaj się, póki jeszcze możesz.
Dziękuję bardzo. Żeś mnie popchnęła i przez ciebie nie trafiłem zaklęciem. Wyobraź sobie, co by było, jakbym trzymał kulę ognia. Pod nogi by jeszcze nam spadła. Tutaj nic ciekawego. Dokąd to prowadzi? Drzwi, czeladnik. No ja troszkę już mam mało tych goddammit wytrychów. Spróbujemy, ale czeladnik nie jest prosty też. Dobra, jeszcze raz. O. Świetnie. Dobra, to już wiem przynajmniej, w którą stronę będzie trzeba to otworzyć. Delikatnie i tutaj będzie. Właśnie. Cudownie. Zamknięta i to jest jakieś miejsce sypialnie. Mamy kuferek. Mikstura, sztabka korundu. Bierzemy, sprzedamy. Miksturki, mieszek, 22 sztuki złota. Tu nic nie ma, ale tu jest kryształ dusz i parę sztuk złota septimów. W takim razie idziemy jedną słuszną drogą jak na razie. Nie mamy zbytnio rozwidleń.
Zbliżamy się. Uważaj. Ich dowódca jest podstępny.
Podstępny. Ja też jestem podstępny i do tego potężny.
Nazywają ją oprawcą. Chyba nie muszę ci mówić dlaczego.
No to cóż, to w takim razie od razu przygotuję sobie ognisty oddech. Świetnie. I bombardujemy.
Jol!
Okej, o to chodziło. I teraz jeszcze weźmiemy sobie wysokie urodzenie. Cudownie. I to już jest po niej w zasadzie. Pięknie, o to właśnie chodziło. Dziękuję pod tamty na końcu. Chłystku, dziękuję też. No, zdezintegrowani. Pomyślnie. Zomnomowana. Gdzie ona jest? Tutaj jesteś, tak? Orkowy wielki miecz. To jest świetna broń dla wojownika. Dwuręczny miecz, orkowy sztylet, zbroja, ale w sumie jestem zaskoczony. Nie miała tak dobrych rzeczy, jak się spodziewałem. Ten też nie miał niczego.
Dranie.
Co jest?
Nie wiem jak, ale udało im się zabić Skiora.
O!
Był jednym z najsilniejszych w naszych szeregach, ale przewaga liczebna potrafi być decydująca.
Zabili go jednak.
Nie powinien był wyruszać bez wsparcia innego tarczownika. Odejdź stąd. Sprawdzę, czy to na pewno był ostatni z nich i zobaczę, czy zwłoki dostarczą nam jakichś informacji. Mamy coś do zrobienia. Srebrna ręka zadrży na nasz widok.
Mówisz o zemście? Jaki jest nasz pierwszy cel? W takim razie pomścimy Skiora.
Doszły mnie pogłoski o poczynaniach Srebrnej Ręki. Jedna banda przebywa w Rift. Działaj szybko.
Rozumiem, działaj szybko przez zabij wszystkich. Tak jest, rozumiem. Bierzemy długi złoto.
Dowiem się, kto to zrobił.
No zapewne oni już leżą pod twoimi stopami. W takim razie srebrna ręka ma przekichane. Tu jest jakaś skrzynia, świetnie. Krasnoludzki łuk wyładowań. Nice. Trzy wytrychy, świetnie. Zwój strażniczego kręgu bierzemy. Kolejny kostur, tym razem furii. Nice. Naszyjnik z rubinem, wspaniale, też sprzedamy. Oczywiście bierzemy wywar wigoru, wartościowa rzecz. I jeszcze coś tu może w okolicy jest schowanego. Skior. Co miałeś przy sobie? Wilczą zbroję. To jest bardzo dobry pancerz. Lekki chyba. Czy jest tam średni? Już nie pamiętam dokładnie. Ale my nie będziemy go używać, bo mamy te szaty przywracające nam magię, więc byłoby to głupota chyba z mojej strony teraz to zmieniać. Mamy znacznie lepsze pancerze. Idziemy już w takim razie do wyjścia i udamy się do sprzedawców, żeby oczywiście opylić wszystkie nasze fanty, które zdobyliśmy. To jest żelazny hełm zwykły. Zbroja. Coś tu jeszcze jest? Plecak jakiś. Mikstura. Pierścień. I to wszystko, co ciekawe było. A, i tu były pewnie te zaryglowane drzwi. No właśnie. O to chodziło. Cudownie. To w takim razie wychodzimy stąd już.
Co to było?
Uuu. Kogoś słyszałem? O, witaj. Wybacz, że cię ominąłem za pierwszym razem. Złoto. Skąd ty wypełzłeś? Nie mam pojęcia, skąd on się zna. Gdzie on był schomikowany. Może był na zewnątrz, teraz wszedł do środka, też czasem tak bywa. Wychodzimy?
I od razu użyjemy też szybkiej podróży. Ona mi mówiła, żeby się udać do Rift. Gdzie jest Rift z kolei? Jarę pękniętego hełmu. Zabij przywódcę srebrnej ręki, tak? No okej. Najpierw się przerzucimy do Białej Grani, tam posprzedajemy rzeczy. Nie możesz szybko podróżować, gdy w pobliżu są wrogowie. Kto jest w pobliżu? Czyżby smok? Nie, no nie widzę nic. Coś do wieszania. Nie, no serio, nie widzę nic. Odejdziemy kawałek dalej. Może łapię jakiegoś wilka w pobliżu albo coś w tym rodzaju. Teraz użyjemy szybkiej podróży. O, cudownie, teraz zadziałało. <laughs> Najpierw pójdziemy do tej babki, która jest kowalem i oczywiście opchniemy jej co tylko się da.
Nie twierdzę, że... Rozejrzyj się.
Krasnoludzkie łuki, łuk wyładowania. Tych strzał ma całkiem sporo. Już. To na pewno je sprzedamy. Skóra śnieżnego niedźwiedzia tak samo. Srebrny miecz, który przez przypadek chyba zabrałem. Te sztabki, łuk myśliwski. Cudownie.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
I jeszcze pójdziemy do tego oczywiście kupca. Bohara? Nigdy nie pamiętam jego imienia. Znaczy Belotora. Jezu, Belotor. Beletor, nie Belotor.
Rozejrzyj się. Z pewnością wszystko różnorodne towary.
Tak. Tylko zapłać jak najwięcej, jak możesz. Szkoda, że oni mają tylko tyle kasy. Kostur furii oczywiście, kostur magicznego światła. Może posprzedajemy mu te ciężkie rzeczy. Tę mapę skarbu jeszcze nie sprawdziłem dokładnie. Gdzie jest skryty skarb. Miecz sobie zostawię. Pierścienie możemy mu posprzedawać. Te szaty, bo też trochę ważą. Szmaragd mamy, ale cię nie stać aktualnie na ten szmaragd. Wampirzy pył. Jeden taki. Wytrychy. Może wytrychy kupi mu, jeśli będzie miał coś jeszcze. O! To, aha, to jest mój ten. Zapiski badawcze też sprzedamy. Zwój lodowego kolca. To też sprzedamy jedno. Nie potrzebuję tych rzeczy. Różne. Zobaczmy, czy on ma jeszcze jakieś wytrychy na sprzedaż. Wytrychy jest. 7 wytrychów. Świetnie, bierzemy. Maksimum. I udajemy się jeszcze do tej kobitki.
Wróć kiedy.
Tam posprzedajemy mikstury. Może też kamienie. Nie jestem pewien, ona chyba kamieni nie kupuje.
Mam tu coś dla każdego.
Ale mikstury na pewno będę mógł je opylić.
W razie Masz bladą twarz. Mam niezły wybór mikstur i alchemicznych reagentów.
Sprzedaż. Właśnie. Celny strzał. Dodatkowa magia zostaje. Mikstura energicznej magii. Kondycję sprzedamy jak zawsze. Wywar wigoru. Regeneracja kondycji przyspieszona o 60% na 300 sekund. To sprzedam, nie będzie mi potrzebne. Mikstura zniszczenia zostaje.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
Do kogo bym tu jeszcze może chciał się udać? Do tego maga. Tam mu sprzedamy parę kamieni i też pierścieni. Może będzie miał jakieś nowe zaklęcia też dla nas, których nie mamy. A, to ten wariat, który się ciągle drze na tym dziedzińcu. Czy mi się wydaje, czy tu gdzieś smok szaleje? Mam trochę ściszoną grę i nie bardzo słyszę. A, dobra, idziemy dalej. W ogóle tak, gdzie wywiał wszystkich strażników? Lol, dobra, ząg. Gdzie jest ten mag? Mógłbym sobie już kupić też dom. Jak na razie uważam, że to niepotrzebny wydatek.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by Rozejrzyj się!
Akurat z domu nie korzystam zbyt często. Właśnie, ty masz 500, tylko niestety bardzo mało. Szata nowicjusza, zniszczenia, talmorska szata i nie masz pieniędzy. <laughs> Świetnie. Księgi. Błyskawica. No to mam chyba już. Piorun by się przydał. Lodowa burza to jest zaklęcie najwyższego poziomu lodu. Lodowy kolec. Nic ciekawego nie masz.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów.
Jestem arcymagiem, kretynie! Nie widzisz tego po moim stroju? Uch, ta dzisiejsza młodzież. Nic nie docenia. Wy nigdy nie doceniają wyższych rangą. Dobra.